Co tam się stało na tym starcie u pań? Czy to jakiś błąd, czy starcie z kimś, bo my nie wiedzieliśmy dokładnie.
Nie, przyspałam po prostu. Byłam wolniejsza niż reszta dziewczyn.
Tak krótko podsumowując, to, to jedno słowo się tak szkoda. Mówię krótko podsumowując, to tak się ciśnie jedno słowo.
Przepraszam, ale
Szkoda, po prostu szkoda, bo dzisiaj było fajnie.
było świetnie, ale taki jest sport, że czasem jeden głupi błąd wszystko psuje. Choć w sumie nie wszystko zepsuło, bo mam czwarte miejsce. Oczywiście medal by się przydał, ale się, ale się otarłam o niego. Eee, byłam bardzo mocna. Przygotowałam się do mistrzostw. Eee, wygrałam wyścig z czasem. Może się jeszcze uda wygrać z walkami.
Od początku wyglądało to dzisiaj super, zaczynając od samych eliminacji, przez ćwierćfinał, półfinał, no i e, finał po prostu pechowo się zaczął.
Taki sport. <laughs> Dziękuję. No, też uważam, że było ok.
Dokładnie takiej się dzisiaj siebie spodziewałaś? Takiej szybkiej i silnej? Czy sama miałaś jakieś tam wątpliwości?
Eee, miałam powody ku temu, by myśleć, że będzie bardzo dobrze.
A gdybyś miała pomyśleć o następnych biegach, to też masz powody ku temu, żeby myśleć, że będzie bardzo dobrze?
E, szczerze powiedziawszy, przygotowywałam się głównie do e, dyscyplin sprinterskich, czyli do tego sprintu, to, to tak naprawdę się do tego przygotowywałam. E, no ale też przygotowywałyśmy się wspólnie z Sylwią do sztafety sprinterskiej. A więc jeżeli jestem w dobrej dyspozycji, a na pewno jestem, to sztafetę sprinterską na pewno powinnam dobrze zawalczyć. A jeżeli chodzi o trzydzieści kilometrów, to pff, naprawdę ciężko mi cokolwiek powiedzieć.
Walka, walka była przednia dzisiaj, naprawdę, i to z tego można być zadowolonym, choć to pewnie marne pocieszenie w tej chwili.
A, to znaczy, to nie jest tak, że ja jakoś jestem, pewnie nie jestem zawiedziona, pewnie zaraz sobie usiądę i mi się bardzo przykro zrobi. E, ale z drugiej strony e, obiecałam sobie, że na Mistrzostwa Świata będę bardzo mocna, że w sprincie klasykiem będę bardzo, bardzo mocna i byłam. I e, dotrzymałam sobie słowa, dotrzymałam słowa swojej drużynie, dotrzymałam słowa kibicom i to najważniejsze.
Wszyscy dziennikarze pytają się, czy to jest niespodzianka. Nas tutaj dziennikarzy, czy to jest niespodzianka, że tak świetnie sobie tutaj radzisz w sprincie klasykiem.
Dla mnie nie.
Jest jeszcze drugie pytanie. Co ona robiła przez te ostatnie kilka tygodni, że mamy tak, że oglądamy ją taką?
E, trenowała.
Bo to, bo, bo, bo to krzyczeli o tobie, Lady of the Day.
<laughs> Trenowała, ciężko trenowała. E, w tym sezonie jakoś tak się dziwnie składało, zwłaszcza na tych, na tych sprinterskich e, klasykach, że nie mogliśmy trafić troszkę z nartami. Oczywiście nie byłam jakaś mega wspaniała, ale z drugiej strony też wyniki troszkę obniżały słabsze narty, o czym ciągle nie mogłam powtarzać, bo ileż można, prawda? Um, sprintersko czułam się od początku sezonu bardzo mocna i dzisiaj się musiało wszystko poskładać. No składało się, poskładało się prawie wszystko.
To była taka wymarzona Trasa do tego, do tego sprintu?
Jest okej, jest na imprezie mistrzowskiej chyba lepszego, lepszej trasy nie było.
A atmosfera na trybunach?
Oj, niewiele słyszałam, <laughs> szczerze powiedziawszy.
Była szansa w tej końcówce tutaj jeszcze dogonić ten, ten brąz? Jakoś, jak to z twojej perspektywy wyglądało?
E, nie, finisz jest, za szybkie tory są na finiszu e, i jest troszkę za krótki, żeby jakoś tak bardzo, chyba że ktoś by był zdecydowanie słabszy, a to już jest finał, to już nie ma słabszych ludzi.
Tak się zastanawiałem, że na ile mocy straciłaś wcześniej, goniąc to, co straciłaś na, na samym starcie i ile z tego później mogło zabraknąć na, na finiszu.
Oj, to ciężko na takie analizy mnie w tej chwili <laughs> namówić, naprawdę. <laughs> Dziękuję.